No to zaczynamy. Witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo gorąco. Pozwólcie, że zamknę drzwi. Zobaczymy, co się tam wyprawia. Przede wszystkim, żeby nie było za gorąco. Na razie mnie nie widać, ale mam nadzieję, że mnie dobrze słychać dzisiaj. Mikrofon jak zwykle bezprzewodowy, chociaż i tak problem jakiś stwarza, ale jedziemy. Dzisiaj mam urządzenie wielofunkcyjne, może trochę energii zaoszczędzę. Dobra, nie wyłączam. Wielofunkcyjne, podobno nie zabiera kartki, gniecie kartkę. Zobaczymy. Cześć, jestem. Gniecie kartkę, jest to model na wkłady 300 chyba 4, 2620. Witał nas na kanale niejednokrotnie. Wezmę trochę papieru, zaraz to sprawdzimy. I będziemy wszystko wiedzieć o tym urządzeniu. Podobno gniecie kartki, ale tu są właśnie... Jest możliwość sprawdzenia tego szybko. Do czego zmierzam? Mamy klapę rewizyjną, co już niejednokrotnie pokazywałem Wam na kanale w różnych urządzeniach HP-kowskich. Tych tanich, droższych tak wyposażyli, gdyż jest tu podajnik górny, czyli jest możliwość, że coś wpadnie, a zauważcie, położymy cokolwiek, otwieramy i niby nie wpada, bo to jest, ale czasami się to po prostu, kurde, urywa i wpada do środka. Ja już znajdowałem w tych drukarkach różności, uwierzcie mi, różne rzeczy. Nie wiem, nie sprawdzałem tego urządzenia. Należałoby zrobić jakiś mały test. Często w tych drukarkach tego pokroju rolki pobierające kartkę ślizgają i trzeba je przetrzeć. Paluch, kawałek szmatki, jakiś detergent, który usuwa kurz i tłuszcz, no raczej kurz. Na occie są dobre te specyfiki, z uwagi na to, że one dobrze myją. No i to w zupełności na ileś tam stron wystarcza, są to drukarki domowe, także tak sobie poradzicie. Natomiast no tutaj jest podobno sprawa taka, ja wezmę sobie... O! Wezmę sobie podziękowanie ze sklepu internetowego mojej żony i to sobie skserujemy, żebyśmy sprawdzili, jak to wychodzi. Czarna kopia, są tu chyba kolorowe wkłady oryginalne. A widzicie, co się dzieje? Zobaczcie. Coś tutaj koliduje, autentycznie. Chrupło, nie zabrało kartki, ale chrupło. To teraz pytanie, co tam jest? Czyli klient miał rację. Klient miał rację, ja może was trochę wezmę tutaj, obniżę. Nie tak, chyba tym czymś. Tak, tym czymś. No to zobaczymy. Tutaj mamy dwie możliwości zerknięcia. Jest klapa rewizyjna tutaj pod spodem, ale ona nawet nie pobierała. Aha, dobra. Słuchajcie, no zauważyłem, co tam jest. Może wam pokażę. Mówiłem tu wcześniej, że coś takiego się może zdarzać. Tu się zdarzyło. Klapa rewizyjna na szczęście jest. Unosimy ją.
Jest tutaj coś takiego jak... Kamera tego nie wychwyci, bo ja to ledwo widzę, ale widzę, że jest kawałek nie wiem czego. Nie wiem czego. Może kamera to wychwyci, chociaż kurde wątpię, bo ja to widzę tylko wyłącznie pod kątem. Tu, w tym miejscu. Może podświetlimy. Ja to widzę, to jest jakiś kawałek zielonej. Nie wiem, czy kamera to wychwyci. Coś tam kamera widzi, widzę, że załapie, albo nie. <laughs> Wyciągnijmy i zobaczmy, co to jest. Dlatego tak chrupało. Powinno to nam się wysunąć i wypaść z tej strony, ale nie chcę. Ja to spróbuję. No tutaj powiem wam szczerze, że się zaklinowało to grubo. Pomimo tej klapki rewizyjnej, która tam jest od spodu, ja nie jestem w stanie tego tak dobrze wyciągnąć. Zakleszczone jest jak cholera. Spróbowałem to wepchnąć i teraz zobaczymy, czy to wyleci tutaj. Jest. A, widzicie, to jest pionek. Pionek. To jest pionek od gry? No, od czegoś ten pionek jest. Od Chińczyka pionek. Wpadł do środka i dlatego tak warczało. No jest to dość kłopotliwe, uciążliwe, ale dobrze, że jest ta klapa rewizyjna, bo byłby kłopot, żebyśmy to wyciągnęli. Zamykamy. Niech sobie będzie. I jeszcze raz spróbujemy w tym momencie to urządzenie. Spróbujmy. Rolki się tu ślizgnęły, widać ślady. Ale teraz pytanie, czy ta kolizja nie spowodowała jakiejś awarii? Awaria mogła być taka, że jednak któraś z zębatek, która pobiera, no mogła się uszkodzić, mogło się coś urwać, na pewno tak. Tego nie wiem. Pionek, gdzie on jest? Klientowi oddamy ten pionek. No i tak to się na ogół odbywa. Kartka z kserem jest. Zobaczymy, czy teraz poprawnie ją zabierze i czy nie będzie żadnych zacięć. No idzie poprawnie, teraz nic tutaj nie zacina, ciała obcego brak, trzasków brak. Teraz zobaczymy, jaka będzie jakość wydruku. No i myślę, że będziemy mieli temat opanowany. W czarno-białej barwie ładnie się moja małżonka wydrukowała. No, sprawdźmy jeszcze w barwie kolorowej. I myślę, że też będzie poprawnie. Także nie była to zbyt skomplikowana naprawa. Ja oczywiście pionek Pionek oddam, bo może się przydać do gier planszowych, zwłaszcza że są wakacje. I jest. Jest bardzo ładna kopia. W stosunku do oryginału myślę, że niezbyt odbiega. To jest oryginał, to jest kopia. Jakbym wam pozamieniał, więc moglibyście nawet się nie zorientować, który jest po prostu który. To była bardzo szybka naprawa, ale zobaczcie w tych urządzeniach, żeby tego nie nosić, przejrzyjcie wszystko. Jest klapa rewizyjna w urządzeniach DeskJetów, HPK, chyba w każdej, w starych urządzeniach dziesięcioletnich też jest to, ale tam nic nie wypadło, trzeba było zerknąć i w prawo, i w lewo, i to wydłubać, i ocalić to urządzenie. Dziękuję za atencję. Printworld Sklep to była reklama. Bardzo jeszcze raz, bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, wszystkie polubienia i udostępnienia. To jest bardzo ważne. Wtedy treści niosą się dalej, ale już za miesiąc mamy przecież lipiec, zaraz środek. Będziemy myśleć o szkołach i uruchomicie te swoje sprzęty, co tam różne rzeczy w środku są, <laughs> także lepiej to udostępnić, żeby ktoś mógł skorzystać z tej treści. Dziękuję za atencję, dziękuję, cześć, subskrybujcie, komentarz, dziękuję, hej!